Czasami najciemniej jest pod muminkową świecącą bombką, tą opalcowaną. Jaką jeszcze nieprzyjemną prawdę pozna dzisiaj o sobie Muminek? Wkrótce się przekonamy, niech najpierw mój kot przejdzie po blacie i będziemy mogli sobie otworzyć kolejne piętnaste okienko w herbacianym kalendarzu muminkowym. Taka jedna uwaga, im więcej otwartych okienek, tym trudniej się otwiera te kolejne, tak żeby nie rozwalić kalendarza. Dzisiejszy cytat to Mama will know what to do, czyli mama będzie wiedziała, co robić. Wiadomo, mamy wiedzą wszystko. A piętnasta herbatka o nazwie Fluffy Clouds, czyli puszyste chmury, to rooibos z rumiankiem, cynamonem, aromatem wanilii, cynamonu i aloesu. Taki dziwny miks, ale herbatka jest całkiem smaczna. Wymieniłam już kulę, więc przybory wylosuję z czarnej maszyny losującej i mamy... Ha, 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 no to, no i mamy co mamy? No mamy szarą serię. Może to jest taka sugestia, że otacza nas szara rzeczywistość. Niemniej ołówki Mars Lumograph są całkiem ciekawą propozycją. Zobaczmy, kogo w tych szarościach przedstawimy i otwórzmy sobie piętnaste okienko tutaj w rogu z kalendarza z figurkami. I kogoż my tu mamy? Jest to Migotek. Tak oto wygląda brat Migotki. Wylosujmy sobie hasło dzisiejsze. Losu, losu. Teraz jest o wiele łatwiej losować w tej białej kuli. I mamy renifery Mikołaja. Zaproponował młody. Dziękuję ślicznie za hasło. Użyję bloku tego co zawsze, białe kartki, tak to wygląda. I to są te ołóweczki. One są troszeczkę inne niż klasyczne ołówki, trochę mniej są podatne na rozcieranie, mają taki bardziej wyraźny czarny pigment. Niemiecka robota. Nie mam kubeczka z migotkiem, za to będzie szklaneczka z migotką, tak żeby pasowało. A, siostra to siostra, prawda? Herbatka już jest, ostrożnie, żeby się nie poparzyć. Biorę sobie ołóweczek z zestawu. Naprawdę podoba mi się ta stylistyka tych ołówków. No i co? Podobnie jak wczoraj, nie będę się jakoś specjalnie wybitnie rozwodzić. Trochę maziu, maziu tu, trochę maziu, maziu tam, trochę mazania, trochę rozcierania, trochę znowu wymazywania. I po raz kolejny mamy monochromatyczną ilustrację. Wczoraj duch teraźniejszości Ryjek pokazał Muminkowi zapracowanego tatusia, który walczył dzielnie z kłodą. Zrobiłby to o wiele szybciej, gdyby pomógł Muminek, ale ten niestety w tym momencie sobie grał. Może i w Minecrafta. Kto wie, kto wie. Kolejna wizja też nie przedstawiła naszego bohatera w zbyt pozytywnym świetle. Był to ponownie tatuś Muminka, który no, musiał zrobić to, czego Muminek nie zrobił. Tym razem ozdobić choinkę. Na szczęście w odwiedziny wpadł Migotek, którego dwa razy nie trzeba było prosić. Chętnie pomógł tatusiowi. I właśnie podczas rozpakowywania tych pogardzanych przez Muminka starych ozdób świątecznych, tatuś wyciągnął z pudełka specyficzne ozdóbki, był to taki ludzik oraz renifer świętego Mikołaja. O, jakie świetne, takie vintage! Tatusiu Muminka, masz super ozdoby na choinkę!
Powiedział Migotek. I niby powinno pocieszyć to tatusia Muminka, lecz on bardziej się jeszcze zmieszał i zasmucił. No, no tak, są to pamiątki. Co roku robiłem specjalne ozdoby i podarowywałem je Muminkowi, żeby po prostu zapamiętać każde spędzone wspólnie święta. W tym momencie powinno to już Muminka ruszyć, ale czy ruszyło, czy go to skruszyło, dowiemy się w kolejnych odcinkach.